Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.18 moda, który się nazywa Just Enough Items, w skrócie JEI, i dzięki niemu będziemy wiedzieć, co i jak craftować. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Forge'a. Szukamy ostatniego, klikamy na ten duży przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Just Enough Items. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i gdy już mamy pobrane te dwa pliki, to możemy instalować. I co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy %appdata%, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do niego. W folderze .minecraft szukamy folderu versions, wchodzimy do niego. I w folderze versions sprawdzamy, czy mamy folder 1.18. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.18. To wtedy nam się właśnie tutaj w folderze versions stworzy ten folder. No i jak już go mamy, to instalujemy i zaczynamy od Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Forge'a. Chwilkę czekamy. Jeszcze chwilkę. I wyskakuje nam takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki Forge'owe. No i po jakimś czasie wyskoczyło okno Complete, czyli z sukcesem Forge się zainstalował. Klikamy OK i widzimy, że w folderze Versions stworzył się nowy folder 1.18 Forge. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje do końca Forge i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Jak wejdziemy w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem wychodzimy stąd, wychodzimy z gry i instalujemy moda JEI. Zatem znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run. Tutaj wpisujemy %appdata%, klikamy OK.
Wyskakuje nam folder roaming, wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy tym razem folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Forge'em. To właśnie tutaj w folderze .minecraft stworzył się folder mods. Wchodzimy do niego, a potem przerzucamy do niego pobrany plik JEI do folderu mods. Zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to widzimy, że jest zainstalowane JEI. Wychodzimy stąd i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Zrobimy sobie tutaj peaceful. Tutaj, jeżeli chcemy coś pobierać z moda JEI, jakieś itemy, to musimy tutaj zezwolić na cheaty. Tutaj sobie więcej opcji świata, zezwalamy na skrzynkę bonusową, bo czemuż by nie. OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat i co robimy? Wchodzimy w E jak ekwipunek i widzimy, że tutaj mamy zainstalowanego moda JEI, ma 23 strony. Jak sobie będziemy tak skakać ze strony na stronę, to widzimy wszystkie itemy, które występują w grze i możemy sobie spojrzeć, jak się kraftuje na przykład drabinki. W ten sposób patyki i dostajemy drabinki albo żelazne kraty. W ten sposób dostajemy żelazne kraty, a żelazny łańcuch w ten sposób i dostajemy żelazny <laughs> łańcuch. Enchanting table w taki sposób i tak dalej, i tak dalej. Ender chest w taki sposób. Także wszystkiego się właśnie tutaj dowiemy, jak co kraftować, nawet te, jak one się nazywają? Mikstury też właśnie. Zwykłą miksturę, zwykłą wodę, do zwykłej wody dodajemy netherwarta, dostajemy bazę pod mikstury, żeby Fire Resistance, to tę bazę pod mikstury dodajemy do niej Magma Cream i dostajemy Fire Resistance i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego możemy się tutaj dowiedzieć i to wszystko robimy oczywiście w czymś takim, co się robi w taki sposób. No i teraz, żeby na przykład sobie wziąć cokolwiek z moda JEI, na przykład, bo potrzebujemy na przykład diamentową zbroję, no to w takim razie musimy tutaj zaznaczyć, że możemy sobie pobierać, bo w tej chwili nie możemy pobierać. Jak widzicie, gdy klikniemy na to, to widzimy tylko recepturę, a żeby pobrać, to tutaj ten klucz musi się zmienić na czerwono. Żeby on się zmienił na czerwono, to wychodzimy stąd, Escape i idziemy do Game Menu, w Options wchodzimy, w Controls wchodzimy, w Keybinds wchodzimy i zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy, zjeżdżamy do Momentu, gdy widzimy ustawienia JEI Cheat Mode. I tutaj jest coś takiego jak Toggle Cheat Mode, czyli zezwalaj na cheat mode. I tutaj musimy sobie przypisać, którym klawiszem będziemy zezwalać na cheatowanie, czyli tutaj sobie na to klikamy i przypisujemy sobie klawisz. Ja na przykład przypisuję K. I OK, i OK, i OK, i wchodzimy z powrotem do gry i klikamy E jak ekwipunek i teraz, żeby to nam się zmieniło na czerwony klucz, to klikamy K. To, co sobie wybraliśmy. I teraz możemy sobie pobrać. O, i mamy. I możemy się ubrać. <laughs> I teraz tak, jeżeli chcemy sobie pobrać jedną sztukę, to klikamy lewym przyciskiem myszy zwykłym i dostajemy jedną sztukę. A żeby sobie pobrać cały stack, to klikamy też lewym przyciskiem myszy, ale z shiftem. I wtedy dostajemy. No i teraz jak mamy to włączone, a chcielibyśmy zobaczyć, jak się coś kraftuje, no to teraz jeżeli klikniemy na to zwykłym lewym przyciskiem myszy, to dostaniemy to do naszego ekwipunku. A jeżeli trzymając nad tym strzałkę klikniemy R jak robak, to nam się pokaże właśnie, jak kraftować. A jeżeli na przykład chcemy wiedzieć, do czego może służyć nam pufferfish, to trzymając nad tym strzałkę klikamy U jak użycie i widzimy, że pufferfisha można użyć do zrobienia mikstury, z którą można oddychać pod wodą. No i to w zasadzie to jest wszystko. Albo możemy się dowiedzieć, do czego można wykorzystać barwnik, czyli nad tym trzymamy strzałkę, klikamy U i widać, że barwnik można wykorzystać do szkła, do wełny, do dywanów, do takiego tego, do magenty, terakota <laughs> i tak dalej, do zrobienia łóżka, do zrobienia świeczki i jeszcze shulker boxa. Także jak widzicie, wszystko działa. Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Zapraszam Was do oglądania moich serii, mojej nowej serii z Minecrafta Solo 6 oraz do już wcześniej rozpoczętej serii z Minecrafta Sky Factory 1. No i też zapraszam Was do oglądania serii z Sims 4 Dynastia Piastów. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.